Ta wspólna to miała być taka praca, może nie wakacyjna, ale taka na chwilę. To był taki pierwszy moment, kiedy człowiek lat prawie siedemnaście wpada na pomysł, no to potrzebna jest własna kasa. Tak więc yy, było na chwilę, później były jakieś historie, legendy o tym, że to ma potrwać dwa trzy lata, a finalnie dwadzieścia lat, tak więc yy, taka dłuższa przygoda. Impreza, która się grubo przeciągnęła. Ja jestem dzieckiem przypadku, tak więc ja byłem przez zupełny przypadek z kim innym na innym castingu. Obok były zdjęcia próbne do serialu i, i ktoś mnie, nie wiedząc, że nie jestem wpisany na listę, po prostu zaprosił do środka, a że czekałem, to wszedłem do środka i, i, i trzy tygodnie później już byłem na planie serialu, więc to ani nie było nigdy moje jakieś wielkie marzenie, kocham kino i uciekaliśmy z liceum zawsze do kina, ale, ale ty, nigdy nie myślałem o tym, że to życie tak się właśnie potoczy. Przez dwadzieścia lat towarzyszyły mi tu wszystkie możliwe emocje, jakie istnieją na świecie, natomiast wiesz, no, początki były zupełnie inne, bo jednak to było tak, że ten system pracy, który Wspólna robiła, był bardzo nowatorski. My graliśmy sceny co chwilę, ten, ten plan pracy był jakiś szalony, po, po dwadzieścia scen dziennie, to jakieś takie rekordy to są jakieś kosmiczne. My byliśmy tak bardziej skoszarowani na początku, nie? To było tak, że się przychodziło rano i byłeś cały dzień. Dla młodego człowieka, który był przed maturą, to, to cudowna historia, żeby każdy pretekst, żeby opuścić liceum, był dobry. No ale wiele razy, wiesz, ruszając samochód bez paliwa, który się okazywał wycieczka rowerowa, która musi być grana w letnich ciuchach, a jest minus piętnaście. To są rzeczy, które dzisiaj pewnie wspominamy ciepło, ale na, na tamtą chwilę były sporym wyzwaniem, bez wątpienia. Moja miłość do, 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 do wspólnej bez wątpienia podyktowana jest też tym, że, że miałem okazję zobaczyć, jak jest na innych planach. Miałem, widziałem tamte ekipy, widziałem tamtych ludzi i, i bardzo często tam byłem częściej nawet niż na wspólnej. Ale wiesz, no ja z ekipą na wspólnej spędziłem więcej czasu niż ze swoją prawdziwą rodziną, z Ewą Gawryluk, z chłopakami, więc Asią Jabłczyńską. Ja, ja no, wiem, że to jest praca, nie? Pod koniec dnia, natomiast powstaje jakieś dzieło, twór, ale mm, no my tutaj jesteśmy to naprawdę jak rodzina, wiesz, po tylu latach lepszych, gorszych, te postacie mają nowych partnerów, mają inne emocje, nimi targają, mają in-, inną też intensywność grania. Ja też miałem taki okres, że bardzo długo mi też nie było tam dwa razy, więc to jest taki czas, kiedy mm, no, gdzieś to przez te dwadzieścia lat dorosłego życia ta wspólna cały czas się przewija, więc tak, bez wątpienia jest to projekt wyjątkowy.